Beatyfikacja prymasa Wyszyńskiego. To był człowiek niezłomny. Prymas Stefan Wyszyński był nie tylko wielkim przywódcą duchowym, ale także jednym z najważniejszych autorytetów moralnych w Polsce. Mimo pełnionych funkcji pokazywał innym, jak żyć w świętości i jedności z Bogiem. Jego postawa przyczyniła się do walki z komunizmem w Polsce. Z okazji beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego gościem Dzień Dobry T V N była doktor Ewa Kaczeczkowska, autorka biografii o prymasie tysiąclecia. Prymas Wyszyński jaki był? Kard Stefan Wyszyński urodził się trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Żużeli nad Bugiem w wierzącej i patriotycznej rodzinie. Był wybitnym przywódcą duchowym, mężem stanu, autorytetem moralnym. Dla wielu stanowił punkt odniesienia, był duchowym przewodnikiem i wsparciem. Co więcej, między innymi jego postawie zawdzięczamy upadek komunizmu w Polsce. Mówi się często, że to był prymas non possumus i to prawda, ale to jest jedno oblicze prymasa. Bo wiedział, kiedy tak mówić, a kiedy rozmawiać na przykład z władzami komunistycznymi. I w tym, między innymi, przejawiała się jego roztropność, umiar, umiejętność. To był człowiek niezłomny, gdy chodzi o zasady wiary, światopoglądowe, ale w innych sprawach był elastyczny. On uważał, że są takie sytuacje, kiedy trzeba iść na kompromis. Był przez to krytykowany przez wielu biskupów. Ale on miał w tym mądrość, więc w momencie, gdy za daleko szła ingerencja władz komunistycznych, musiał powiedzieć nie wolno.
Mówiła w studio Dzień Dobry T V N doktor Ewa Kaczeczkowska, autorka biografii kardynała Wyszyńskiego, uczestniczka prac w procesie beatyfikacyjnym. Beatyfikacja prymasa Wyszyńskiego. Najważniejsza cnota to umiejętność przebaczania. Zgodnie z decyzją papieża Franciszka, dwunastego września to data beatyfikacji prymasa Stefana Wyszyńskiego. Jednak cały proces beatyfikacyjny trwał ponad trzydzieści lat, rozpoczął się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jakie warunki trzeba spełnić, aby być wyniesionym na ołtarze? Kościół bada przede wszystkim cechy, cnoty w chrześcijaństwie. Czyli czy kandydat na ołtarze żył w sposób heroiczny cnotami chrześcijańskimi, wiara, nadzieja, miłość, do tego także inne cnoty, roztropność, odwaga, męstwo. Powiedziała doktor Ewa Kaczeczkowska, uczestniczka prac w procesie beatyfikacyjnym. Choć nie ma wątpliwości, że prymas Wyszyński posiadał wszystkie te cnoty, to zdaniem doktor Ewy Kaczeczkowskiej najważniejszą była umiejętność przebaczania wszystkim. Był wierny Bogu i swoim zasadom, nawet wtedy, gdy został aresztowany i szantażowany. Dla mnie najważniejsza cnota prymasa Wyszyńskiego to umiejętność przebaczania. To jest też rodzaj miłości, a on przez całe życie miał komu i za co przebaczać. Został aresztowany bez wyroku, bez procesu. Był aresztowany i w pierwszą wigilię napisał, nie zmuszą mnie do tego, żebym ich nienawidził, mówiła doktor Ewa Czeczkowska. Beatyfikacja siostry Róży Czackiej.
dwunastego września to także data beatyfikacji siostry Elżbiety Róży Czackiej, która przyjaźniła się z prymasem Wyszyńskim. Choć była dobrze urodzona i mogła wieść wygodne życie, chciała poświęcić się pomocy potrzebującym. Arystokratka, która mogła dalej prowadzić życie wygodne, a zdecydowała się je porzucić, żeby pomagać innym niewidomym. Wtedy, ponad sto lat temu, większość niewidomych w Warszawie to byli żebracy. I ona zdecydowała się nieść im pomóc. Stworzyła w Laskach ośrodek dla dzieci, gdzie chciała dać im wykształcenia. Edukację, wiedząc, że jest to warunek ich godnego życia, dodała doktor Ewa Czeczkowska. Uroczystości beatyfikacyjne będą transmitowane na antenie T V N dwadzieścia cztery.